Po pierwsze, przepraszam. Przepraszam za całe <laughs> zamieszanie związane z weekendem Money in the Bank. Przepraszam, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Opowiem wam, jak to wyglądało z mojego punktu widzenia. Jestem sobie w weekend na treningu w Chorzowie. Wszystko fajnie, dobrze mija, aż w końcu pada zdanie: ej, dzisiaj oglądamy Money in the Bank, a ja takie: o kuźwa. I wtedy sobie zdałem sprawę, kurde, Money in the Bank jest jednak w sobotę. No i no nie miałem za bardzo jak zrobić live reaction, więc po pierwsze przepraszam, a po drugie przepraszam za wczorajsze live omówienie, ponieważ tak, takie coś miało mieć miejsce. No już jestem dosyć blisko Łodzi, cieszę się niezmiernie, aż tu nagle pociąg staje i informacja, no niestety pociąg ulegnie godzinnemu opóźnieniu. Ja takie ja pierdzielę, więc no nie wyszło jedno, nie wyszło drugie, przepraszam, ale mimo wszystko jest jedna dobra wiadomość. And still your AttitudeWrestling Heavyweight Champion of the World, Lesiu. Pokonałem Sicario, pokazałem, że jestem prawdziwym reigning, ale również defending championem. No i przyznajcie, czy kiedykolwiek w historii Attitude był lepszy mistrz ode mnie? No myślę, że nie było i że nigdy nie będzie. Mój Reign of Terror nadal jest kontynuowany i powiem wam, że to nie będzie jak w przypadku Triple H'a czy e, Jeffa Jarretta. Mój Reign of Terror będzie trwać wiecznie. A tak już wracając do tematu odcinka, to dzisiaj porozmawiamy sobie o Raw z dnia czwartego E, pff, lipca, Boże, muszę się obudzić, e, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Lajkujcie, subskrybujcie. Do końca wakacji stajemy się największym kanałem wrestlingowym w Polsce. Tej siły już nic nie zatrzyma, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to w tym miejscu bardzo, ale to bardzo cię serdecznie do tego zachęcam. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce, która świętowała Dzień Niepodległości Stanów Zjednoczonych. Wow, niesamowite święto, bardzo z tego powodu się cieszę, ale cały show rozpoczął nowy mistrz United States Bobby Lashley, który powiedział, że ej, dzisiaj jest Dzień Niepodległości, więc bardzo się cieszę, że mogę powiedzieć Welcome to Monday Night Raw. I ogólnie pewnie większość z was widzi ten tytuł, który trzymam w ręce, ale taka wiadomość dla wszystkich, nigdy, ale to nigdy go nie stracę. Wtedy na arenie pojawił się mister Money in the Bank Theory. O właśnie, nie miałem omówienia Money in the Bank, więc jeszcze nie zdążyłem się wyżalić, jak beznadziejnym pomysłem jest dawanie walizki Theory'emu. I zapytacie się dlaczego. Ponieważ według mnie jedynym, ale to jedynym logicznym wyborem na zwycięzcę walizki Money in the Bank był Seth Rollins, ponieważ jako jedyny z tych wszystkich ludzi, którzy tam byli, mógł na spokojnie po SummerSlam albo w trakcie walki na SummerSlam Brocka Lesnara z Romanem Reignsem skashinować i być nowym mistrzem. Ponieważ, no, nikt, ale to nikt nie chce widzieć kolejnej walki Brock Lesnar kontra Roman Reigns, więc Seth Rollins jako jedyny mógł to uratować. A powiedzmy, że dobra, dostajemy walkę Roman Reigns kontra Brock Lesnar. Czy ktoś z was realnie wyobraża sobie sytuację, że powiedzmy wygrywa Roman Reigns albo Brock Lesnar i na arenę wchodzi Theory i Theory na SummerSlam zdobywa Undisputed W W E Universal Championship?
No ja sobie tego nie wyobrażam. Theory jest naprawdę świetnym wrestlerem i życzę mu świetlaną przyszłość, ale to jest zdecydowanie, zdecydowanie zbyt wcześnie. I ja też nie chcę, żeby wszyscy turnęli na nim, ponieważ ma on dużą przeszłość przed sobą, ale nie teraz. Może skashinować po WrestleMania i to zrozumiem w stu procentach, ale wtedy na SummerSlam dostajemy po prostu po raz kolejny Brock Lesnar kontra Roman Reigns. Znaczy Theory podczas tego proma powiedział, że no to jest ostatnia w historii walka Brock Lesnar kontra Roman Reigns. Przepraszam bardzo, kto w to wierzy? Przecież już na WrestleMania miał być największy mecz w historii WrestleMania, a teraz niby ostatnia walka Brocka Lesnara z Romanem Reignsem. Ja im nie wierzę, okłamali mnie już wielokrotnie podczas nagrywania tej gównianej serii, więc no nie, nie wierzę im w to, więc pewnie na SummerSlam po prostu Last Man Standing Roman Reigns kontra Brock Lesnar, nikogo to nie obchodzi. Yy, wracając do proma, no to Theory powiedział, że idzie prosto na szczyt i że w ogóle na SummerSlam będzie rewanż Bobby Lashley kontra Austin Theory. No kolejna świetna informacja, zróbmy kolejny rewanż, ponieważ dlaczego nie? Yy, no i yy, potem Lashley powiedział, no jeżeli dotrwasz do SummerSlam, to faktycznie może zrealizujesz tą walizkę, ale nie byłbym tego aż tak za bardzo pewien. Yy, no i potem Theory zaatakował go walizką, tam Lashley chyba ostatecznie zwyciężył cały ten brawl, więc taki segmencik otwierający, tam później będzie Six-Man Tag Team Match, ale do tego zaraz. Potem pierwsza walka na tygodniówce, czyli The Mysterios kontra Judgment Day. Po pierwsze rest in peace dla majtek Finna Balora, tak od teraz Finn Balor walczy w spodniach, co wygląda dosyć dziwnie, ale pewnie za kilka tygodni się do tego przyzwyczaimy. Jeśli chodzi o samą walkę, to przed rozpoczęciem Judgment Day zaatakowało Mysteriosów od tyłu. Publika była za Mysteriosami, ponieważ byli w San Diego, więc tam w hometownie Dominika i Reya. Walka nie najgorsza. W ogóle podczas tej tygodniówki reklamy były picture in picture i nie wiem, czy to jest od jakiegoś czasu, ale jak ja oglądam, to jeszcze się z tym nie spotkałem, więc z jednej strony fajnie, ale i tak zazwyczaj to skipuję, ponieważ tam zazwyczaj są jakieś rest holdy czy coś w tym stylu. Końcówka wyglądała następująco: Rey chce wykonać Frog Splash, ale Balor to kontruje, podnosząc kolana, potem Priest wrzuca do ringu krzesło i dekoncentruje sędziego, a Rey Mysterio robi Ediego, czyli udaje, że został uderzony krzesłem i sędzia ogłasza dyskwalifikację, czyli w sumie nikt tutaj nie zyskał, ponieważ no Mysteriosom to zwycięstwo kompletnie nic nie dało, a Judgment Day wyglądają jak debile, więc lose-lose situation. A, jeszcze mówiąc o Judgment Day, to było to samo promo, a raczej wideo, które było na Money in the Bank i ludzie myślą, kto to jest, czy to jest Bray Wyatt, czy kto to jest, a ja myślę, że to jest po prostu Edge, który wraca ze swoją nową, creepy personą, no ostatnio mu nie wyszło, może tym razem, jak nie założy stajni, wyjdzie mu lepiej. Potem wywiad na zapleczu z Mizem, gdzie mówi, że Logan Paul albo do niego dołączy, albo zostanie zniszczony, a tak w ogóle to mam duże jaja. Dobrze, Miz, cieszymy się. No i tak, kolejna walka A J Styles kontra The Miz, czyli rewanż z zeszłego tygodnia. Niestety A J-owi zrobili to, co robią ostatnimi czasy, czyli wchodzi A J Styles, potem reklama, potem jakaś promocja, potem Street Profits i Alpha Academy są na jakimś pikniku związanym z Dniem Niepodległości, potem Judgment Day atakuje Mysteriosów, potem kolejna reklama i A J przez cały ten czas stał w ringu, więc no Biedny A J. Wracając do samej walki, to była ona strasznie słaba, no nie będę was oszukiwać, i zakończyła się w taki dziwny sposób, ponieważ wyglądało to jak taki teaser Phenomenal Forearm, ale raczej mało kto wierzył, że A J go trafi, a A J po prostu go trafił, jak gdyby nigdy nic, raz, dwa, trzy i po prostu pokonał Miza, a po walce był atak Ciampy i dowiedzieliśmy się ostatecznie, że The Miz i Ciampa cały czas ze sobą współpracowali, no któż by się tego spodziewał. Jestem tylko ciekaw, co czeka A J'a na SummerSlam, ponieważ najpewniej Miz pójdzie w stronę Logana Paula, a A J, no nie mamy tak dużo czasu do największej gali lata, a fajnie by było, jeśli Styles dostałby jakąś, no, fajną walkę i fajną podbudowę, chociaż z tygodnia na tydzień coraz bardziej w to powątpiewam. Potem była celebracja Liv Morgan, więc bardzo fajny momencik. Powiedziała, że spełniły się wszystkie jej marzenia, że fani zawsze w nią wierzyli i bardzo za to dziękuję. Ogólnie było widać, że bardzo się cieszy, bardzo emocjonalnie do tego podeszła. Też jeszcze nie dostała side plate'ów na swój tytuł, co mam nadzieję nie oznacza, że szybko ten tytuł straci, chociaż pewnie niedługo wróci Charlotte i wrócimy do starego, dobrego bookingu W W E, ale na razie nie psujmy sobie oczekiwań. Pojawiła się Natalia, która powiedziała, że to tylko dzięki niej Liv Morgan zdobyła ten tytuł, a potem Carmella, która też coś tam pierdzieliła, mniejsza o większą, po prostu Natalia i Carmella zaatakowały Liv. Pojawiła się Bianca Belair i wy wszyscy dobrze wiecie, co to znaczy Tag Team Match Playa. Bianca Belair i Liv Morgan kontra Carmella i Natalia. Jak na to, że w jednej drużynie były obydwie główne mistrzynie kobiet, to walka trwała dosyć długo. Powiem więcej, ta walka była najdłuższa na tygodniówce, więc tym bardziej, no, było to dosyć dziwne, szczególnie że Natalia i Carmella, no, nie były prezentowane aż tak bardzo mocno, no ale wynik mógł być tylko jeden, Liv Morgan przypina ojeny, chyba Natalię i zdobywa zwycięstwo, więc mistrzynie triumfują, fajnie dla nich. Czy dotrwają do Survivor Series? No chyba w to wątpię, ale może dostaniemy tą walkę Bianca Belair kontra Liv Morgan, zobaczymy. Potem kolejny urywek z pikniku Dnia Niepodległości. Ezekiel rozmawia z Profitsami, a jeszcze po raz ostatni wracając do Money in the Bank, to jak dla mnie y, walka Usos kontra Street Profits była najlepsza na całej y, karcie. Taka tylko informacja ode mnie. No i tam potem y, tam Ezekiel chce polać ketchupem hot doga, ale no polał ketchup na Setha Rollinsa. I od razu po tym walka Seth Rollins kontra Ezekiel, ale żeby nie było, to niby ten urywek był nagrany wcześniej. Sama walka bardzo fajna, taka tygodniówkowa, panowie chyba jeszcze ze sobą nie walczyli, więc było to dosyć świeże i oglądało się to nie najgorzej, ale również nie były to jakieś nie wiadomo jakie fajerwerki. Wygrał Seth Rollins, co jest raczej logiczne. Panowie pod koniec wymieniali się roll-upami, aż w końcu skontrował to Seth Rollins i wykonał stompa, co dało mu zwycięstwo. Po walce chciał ponownie zaatakować Ezekiela, ale nadział się na R K O od Riddla, co raczej może nam zwiastować walkę tej dwójki na SummerSlam, z czego naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszę. Potem chyba już ostatni sketch z pikniku, gdzie była walka na hot dogi pomiędzy W sensie na jedzenie hot dogów pomiędzy Otisem a um, Angelo Dawkinsem, ale okazało się, że wygrał Tozawa, więc ha ha ha. A potem jeszcze większa komedia, ponieważ Six-Man Tag Team Match Bobby Lashley i Street Profits kontra Theory i Alpha Academy i na czym się opierała cała ta walka, że Otis zjadł dużo hot dogów i boli go brzuch i zaraz się zżyga. No naprawdę, ha ha ha, komedia najwyższych lotów. Był jeden chory spot, kiedy Chad Gable wykonywał German Suplex, a Ford wykonał całego flipa i zrobił facebumpa. Ja takie, kuźwa, Ford, co to za overselling. Ale walkę wygrali face'owie. Tam Lashley wykonał Speara chyba na Chadzie Gable i no, dzięki temu wygrali. A po walce doszliśmy do kulminacji tego całego śmiesznego segmentu, czyli Otis, który się zżygał. Znaczy, nie zżygał się dosłownie, ale tam wypluł resztki jedzenia czy coś takiego, więc hmm, pozdrawiam wszystkich, którzy wtedy jedli. Potem wywiad z Becky Lynch na zapleczu, który był całkiem spoko, gdzie powiedziała, że byłaby w ogóle w innym miejscu, gdyby nie powracająca Asuka, no bo faktycznie za każdym razem, kiedy Becky coś chciała zrobić, to Asuka jej przeszkadzała. Potem, no w końcu to był Dzień Niepodległości, więc musiał się pojawić Uncle Sam, którym był R-Truth i zaczął swoją komedię, że pamiętacie Dzień Niepodległości? Wtedy przylecieli kosmici, bo wiecie, bo film Dzień Niepodległości, ha, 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 wiecie o co chodzi, a wtedy zgasły światła, pojawił się Ludwik Kaiser, ja mówię tak, tak, wezwij go, wezwij go, Günther! I no mógłbym narzekać, że halo Brand Split, przecież on jest mistrzem na SmackDown, ale co z tego? W sensie przez sekundę miałem obawę, że wiecie, to jest Dzień Niepodległości Stanów Zjednoczonych, więc co jeśli R-Truth zrobi jakiegoś roll-upa i pokona Gunthera, ale na całe szczęście w to nie poszli. Günther kompletnie zdemolował R-Trutha, ja takie tak, tak, chcę to widzieć i wiem, jaka miała być to reakcja, miała być to reakcja heelowa, ale ja nie mieszkam w Stanach Zjednoczonych, więc wywalone, Gunther, jesteś kozakiem. Potem wywiad na zapleczu z Alexą, która powiedziała, że chce zdobyć tytuł niedługo i że Lily mogłaby mieć wtedy mały tytuł dla siebie. Więc wow, a potem tam przyszła Asuka, ale no to było przed main eventem, czyli Becky Lynch kontra Asuka w No Holds Barred meczu i co ja mogę powiedzieć? Nice. Po prostu nice. Bardzo lubię walki bez dyskwalifikacji. W sensie było tam kilka botchy, jak na przykład Becky Lynch, która chciała wsadzić krzesło pomiędzy liny i naprawdę bardzo, ale to bardzo nie chciało jej się to utrzymać, a nawet kiedy to już się jej udało, no to spot nie wyszedł jakoś bardzo, bardzo dobrze. Było za to kilka innych fajnych momentów, jak na przykład superplex na stos krzeseł, albo Asuka wkładająca Becky w kosz na śmieci. Jedyny jaki mam problem to to, że walka nie trwała zbyt długo, było to może dziesięć minut, coś koło tego, a zakończyła się w całkiem ciekawy sposób, ponieważ Asuka wyjęła spod ringu parasolkę, nie wiem, czy to miało być nawiązanie do Kairi Sane, ale jeśli tak, to było całkiem fajne. Jednak Becky to skontrowała, wzięła tą parasolkę, wtedy Asuka chciała wykonać Black Mist, a raczej Green Mist, no i to był taki trochę boczyk, ponieważ miała zablokować parasolką, ale większość poleciała jednak na twarz Becky, czego kompletnie nie sprzedała. No ale dobra, powiedzmy, że wiemy, jak to miało wyglądać.
A walka skończyła się po Manhandle Slamie z drugiej liny na stół, więc bardzo definitywne zwycięstwo dla Becky. Teraz tylko proszę, żeby nie dawać żadnej walki tej dwójki w przeciągu najbliższych, nie wiem, trzech miesięcy, ponieważ przez ostatnie kilka tygodni, no praktycznie co tydzień Asuka kontra Becky Lynch i to czasami kilkukrotnie, więc na razie stop. Było to bardzo fajne story, panie dały kilka świetnych pojedynków, ale na razie odpocznijmy sobie, jedna niech pójdzie w jedną stronę, druga w drugą i wszyscy będziemy się cieszyć. E, samo show, no wiadomo, opierało się głównie na tym święcie niepodległości, co jakoś zbytnio mnie nie interesowało. Też było mało fokusu na Theory'ego, mimo że jest nowym mister Money in the Bank. E, segmenty, na przykład ten z Liv był całkiem milutki, walki również nie najgorsze. Myślę, że ocena sześć na dziesięć jest jak najbardziej sprawiedliwa. Przed zakończeniem chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Damian Damio oraz Sigismund Dijkstra. Jeżeli wy również chcielibyście zostać wspierającymi, to w tym momencie bardzo serdecznie was do tego zachęcam. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z Attitude Polska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!